Co się wydarzy w 50. odcinku tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze? Songul została urządzona po królewsku w pokoju na farmie. Niestety, wszystkich traktuje z góry, a z Zeynep robi swoją służącą. Selma mdleje w trakcie rozmowy z mężem. Emisja 350. odcinka Wichrowego Wzgórza w poniedziałek, 2 lutego 350. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Songul zostaje przeniesiona do pokoju na farmie i zaczyna obwiniać Zeynep za swój stan, domagając się od niej obsługi i wykorzystując jej poczucie winy. Żąda, żeby to ona się nią zajmowała, a nie żadna opiekunka ani fizjoterapeutka. Eren chce powiedzieć Selmie prawdę, ale ona obawia się, że wtedy zażąda od niej rozwodu. Songul i Gozde starają się pokazać, że Zeynep nie radzi sobie w pracy i że ma za dużo na głowie. Emisja 350 odcinka serialu w sobotę, 2 lutego 2026 roku o godzina 14 na TVP1. Zobacz zdjęcia z tego odcinka. Widzowie Telewizji Polskiej od 6 września 2024 roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina 14, a powtórki można oglądać na TVP VOD. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak.